Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na konferencji prasowej partii KORWiN. Jest z nami Janusz Korwin-Mikke, lider naszej partii, europoseł oraz rzecznik prasowy, czyli ja, Tomasz Sommer. I tematem dzisiejszej konferencji jest wczorajsze oświadczenie wicepremiera Piechocińskiego, który jasno stwierdził, jak będzie wyglądała sytuacja po wyborach. Otóż, przypomnę, stwierdził, że powstanie wielka koalicja Platformy Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości oraz PSL-u. Prawdopodobnie, jeżeli wejdzie Lewica, to prawdopodobnie dołączy do tego także Lewica. Innymi słowy, banda czworga się skonsoliduje i całe te fikcyjne wyścigi, które teraz oglądamy, jednej pani i drugiej pani, jeszcze pojawiła się trzecia pani, prowadzą tak naprawdę do tego, żeby utrzymać status quo. I nic się nie zmieni, jest jeszcze dodatkowa jakby opcja rezerwowa, czyli Nowoczesna PL. Jeżeli ona przekroczy próg wyborczy, to prawdopodobnie też w jakiś sposób będzie w tym układzie pomagać. A przypominamy, że Nowoczesna PL to jest tylko fragment Platformy Obywatelskiej oraz ludzie ratujący się z kancelarii byłego prezydenta Komorowskiego, którzy próbują w jakiś sposób znaleźć swoje miejsce na scenie politycznej. Jest tylko jedna metoda na to, żeby zmienić coś w Polsce i proszę pana Janusza Korwin-Mikkego, żeby powiedział, jaka to jest metoda.
Proszę Państwa, metoda jest pójście na prawo. Wszystkie partie są partiami lewicowymi. <clears throat> PiS ma program socjalny jeszcze bardziej lewicowy od SLD tak naprawdę, a na pewno od pani Ogórek. Także to wszyscy się konsolidują. Pani Nowacka, która była uważana za coś strasznego pana Millera, teraz jest z panem Millerem. PO będzie pewno z PiS-em, jeżeli nie uzbierają razem 55%, to się dołączy PSL. Proszę Państwa, nie ma żadnej różnicy. Chciałem przypomnieć Państwu, że jeszcze rok temu mogliśmy oglądać dyskusję pana Gowina z PO z panem Dornem z PiS-u. Obecnie oglądamy dyskusję pana Dorna z PO i Gowina z PiS-u. Prawda? Nie ma najmniejszej różnicy między tymi partiami. Przy okrągłym stole zostało to pomyślane w ten sposób, że dzielimy się na kilka partii i udajemy, że się czymś różnimy, a głupi wyborcy niech głosują na ludzi. Wszyscy realizujemy polecenia z Brukseli, wszyscy idziemy do Unii Europejskiej. Takie postanowienie było przy okrągłym stole i do tej pory jest ono wiernie realizowane. Skutki tego są koszmarne. Przypominam, że póki Polska nie trzeba wchodzić do Unii Europejskiej, miała tempo rozwoju 8%. W miarę przyjmowania ustaw europejskich zeszła na 1, 2, no bo tyle jest w Unii Europejskiej, więc jak przyjęliśmy te same ustawy, co w Unii Europejskiej, tośmy zeszli na tempo rozwoju w Unii Europejskiej. To jest oczywiste. Ja o tym mówiłem już 20 lat temu, że tak właśnie będzie. I proszę się nie dziwić, Rzeczy mają swoje konsekwencje, jak mówiła Ayn Rand, czy jak mówił Stefan Kisielewski, to nie jest kryzys, tylko rezultat. Rezultat przyjęcia błędnej socjalistycznej doktryny, która rządzi w Unii Europejskiej, którą widzę zresztą na każdym kroku. Dzisiaj zresztą znów jadę na parę godzin do Parlamentu Europejskiego. Znów tam nakrzyczeć na panią Merkel, która <clears throat> usiłuje nam budować obozy koncentracyjne niemieckie w Polsce. Także, proszę Państwa, nic się nie zmieniło. To rząd ma działać. Najlepszym przykładem absurdalnej polityki socjalistycznej jest zakładanie tych obozów koncentracyjnych w Polsce. Przecież w normalnym kraju przyjechałyby jakieś rodziny pewno chrześcijańskie z tej Syrii czy skądinąd, jakieś polskie rodziny by je przyjęły, potem by w takiej gminie goszczono tę rodzinę, potem by ją odwieziono do Niemiec, bo one chcą wszystkie wjechać do Niemiec, nie byłoby żadnego problemu. Jak się wziął za to rząd, mają nam dać kontyngent 10 tysięcy, czy tam 7, wszystko jedno, uchodźców, mają być umieszczeni w obozach koncentracyjnych, tak? Rząd ma pilnować, żeby nie uciekli do Niemiec. No, ja nie wiem, jak to ma być robione. Chciałem Państwu przypomnieć, że artykuł 53 Konstytucji Polskiej mówi, że nikogo nie wolno trzymać siłą na terytorium Rzeczypospolitej. Każdy ma prawo ją opuścić. Więc ja się tylko pytam, jak rząd polski zamierza tych ludzi utrzymać w tych obozach i nie wpuścić do Niemiec? Za co grożą nam kary. Jak? Strzelać do nich będziemy, czy co? Proszę Państwa, żyjemy w świecie absurdu. To, co się stało, to jest świat absurdu. Te trzy paniusie, o które teraz tam się kłócą i żebrzą o głosy wyborców, to jest wszystko jedno, kto będzie rządził. Jest kompletnie obojętne, czy będzie pani Nowacka, czy ten, być może się jeden podatek zwiększy o 1%, drugi o drugi. My mówimy jasno, trzeba odwrócić bieguny. Trzeba powiedzieć jasno, jest źle, jak rząd ma pieniądze. Jak w budżecie jest dużo pieniędzy, to jest źle, bo my ich mamy mniej. Podatki muszą być jak najmniejsze. Podatek dochodowy trzeba zlikwidować. Podatki dochodowe oznaczają karę dla tego, kto dobrze pracuje. Prawda? To trzeba wrócić, tę odwrotną filozofię. Bo wszystkie te partie mówią jednego, dajcie nam nasze pieniądze, a my będziemy waszymi pieniędzmi rządzili. Oni się trochę różnią, jak tymi rządzili, ale to nie my mamy rządzić. Zdaniem tych wszystkich, tych czerwonych pijawek, które teraz rządzą w Polsce, to oni mają decydować, jak wydawać nasze pieniądze. I oni mają decydować na przykład, czy nasze dzieci idą do szkoły w wieku lat 6, 7 czy 5, a nie my. To w normalnym kraju to rodzice, którzy znają swoje dziecko, decydują o tym, w jakim wieku ono idzie do szkoły, prawda? A nie pani minister, która dziecka na oczy nie widziała. I nie większość w referendum, która to większość też mojego dziecka na oczy nie widziała. <clears throat> W normalnym kraju decydują o tym rodzice. I my chcemy powrotu do wartości prawicowych, normalnych, rodzinnych wartości, kiedy człowiek żyje za własne pieniądze, a nie za pieniądze podarowane od Unii.
Bo tutaj ciągle jest taka filozofia, że oni nam dadzą. Proszę Państwa, Chiny są potężnym państwem, rozwijają się błyskawicznie, bo nic nie dostali z Unii. Dotacje z Unii szkodzą, zabijają własną przedsiębiorczość. Ludzie już nie myślą, jak pracować, tylko myślą o tym, jak dostać dotację. I robią firmę nie pod kątem, żeby najlepiej spełniała życzenia ludzi, tylko pod kątem, jak dostać dotację z Unii. A ta firma już nie działa tak dobrze jak tamta, prawda? I dlatego firmy zakładane za pieniądze unijne po 2 latach znikają. Natomiast w normalnym kraju Ameryka powstała w XIX wieku bez pomocy Unii Europejskiej. Prawda? To jest odwrotność tego, co nam się mówi. To, co my mówimy, my się różnimy zasadniczo od tych wszystkich partii, bo my jesteśmy partią prawicy. A to są wszystko partie lewicowe, chcą robić wszystko na lewo, mają lewe interesy. Ja przypominam, że potępieni będą po lewicy Pana Boga, a zbawieni po prawicy. Ale my byśmy chcieli, żeby zbawienie Polski nastąpiło już teraz, a nie wcześniej. Bo jak mówił kiedyś nasz wielki pisarz, są dwa sposoby wyjścia z kryzysu. Normalny i cudowny. Normalny to jest taki, że Matka Boska jak zwykle zrobi cud i nas uratuje, a cudowny jest taki, że ludzie zaczną sami pracować, zaczną wierzyć w siebie, politycy przestaną kraść, przestaną kłamać. No, to jest sposób cudowny. Otóż my wierzymy w sposób cudowny, że stanie się cud i wreszcie wróci do Polski normalność. To tyle mam do powiedzenia. Jak Państwo mają jakieś pytania, to bardzo proszę.
Ja spytam o krew może kierowców. Dlaczego Państwo są za tym, żeby zwiększyć ten limit?
To jest postulat partii kierowców, który przyjmujemy zresztą. Może nie, oni powiedzieli, że mówią 1, a chcą 0,8 tak naprawdę, ale to jest tak, no w normalnym kraju w Anglii jest 0,8 przecież. We Francji było 0,8.
Państwo chcą 1 i 0,6 dla kobiet. Skąd ta różnica w ogóle?
Oczywiście, że jest różnica. No, wszystkie badania fizjologiczne, ale nie tylko fizjologiczne. Każdy, kto idzie z dziewczyną do tego, żeby stała się trochę łatwiejsza, no, pije tyle samo, co ona i wiadomo, jakie są skutki, prawda? <laughs> Więc co będziemy o tym mówili, nie? To są obiektywne badania i każdy o tym wie, poza oczywiście zawodowymi klakierami rządu, którzy...
Czy w większości krajów poziom wynosi 0,8. W Stanach Zjednoczonych poziom wynosi 0,8.
W różnych Stanach jest różnie zresztą.
Ale średnia to jest 0,8. We Włoszech jest 0,8, w Hiszpanii jest 0,8, we Francji jest 0,8, w Wielkiej Brytanii też 0,8, chociaż oczywiście tam się toczą różne dyskusje.
0,8 właśnie.
Natomiast u nas jest 0,2, to jest 4 razy mniej, a przecież to są tacy sami ludzie. Nie wiem, dlaczego ich dyskryminować. I my oczywiście czasem ulegamy tej histerii tabloidów, które od kilkunastu lat, ja sam pracowałem kiedyś w Super Expressie, więc wiem najlepiej, jak to wyglądało, rozwijały przez 15 lat tę histerię, nie biorąc pod uwagę tego, co się dzieje z ludźmi, którzy naprawdę za niewinność trafiają często do więzienia. Na szczęście ten trend troszeczkę się odwraca. Skończyło się karanie, w cudzysłowie, tych już najpotworniejszych morderców na drogach, czyli pijanych kierowców, którzy jak wiadomo, rowerzystów, którzy robili naprawdę hekatombę na tych drogach.
Znaczy rowerzystów.
A ja byłem sam świadkiem, jak mojego kolegę, który wypił jedno piwo, zamknięto, zabrano mu rower, który zresztą zniszczono i potem dostał wyrok, mimo że naprawdę przejechał na tym rowerze dosłownie 10 metrów, bo Pan się ustawił z patrolem za miejscem, w którym żeśmy to piwo spożyli.
To nie ma znaczenia.
Jedno podkreślam. I trzeba po prostu z tą paranoją skończyć i dojdźmy do poziomu ludzi cywilizowanych.
Ja znam przypadek z Łodzi, dość dawna, gdzie pan wypił trochę za dużo i żeby nie jechać, to wsadził żonę za kierownicą i pchał tego malucha i niestety nie pomogło. On dostał za to, że jest pijany, a żona za to, że prowadziła bez prawa jazdy. <laughs>
A to jeden to tak...
Zwracam też uwagę na jeden bardzo ważny fakt, że liczba wypadków powodowanych przez pijanych kierowców radykalnie spada, a jednocześnie liczba tych pijanych kierowców nie spada. Innymi słowy, jakiś inny czynnik powoduje te wypadki. No i oczywiście tym czynnikiem są fatalne drogi. Jeżeli poprawimy te drogi, to rzeczywiście śmiercionośność naszych dróg się radykalnie zmniejszy.
A to jeden, bo Polacy jakoś więcej lubią wypić niż inne narody zachodnioeuropejskie na przykład?
My, Rosjanie potrafią wypić jeszcze więcej niż my, my też dużo potrafimy wypić. Znaleziono pod Białymstokiem człowieka, który miał 9,7 promille i już nie prowadził, nie, prowadził właśnie, tylko niestety skończył na drzewie.
Ale już nie prowadził chyba.
I nie wiadomo, czy on najpierw umarł i wpadł na drzewo, czy najpierw wpadł na drzewo i od tego umarł. <laughs> Ale to już oczywiście są już tego typu. Chciałem jeszcze powiedzieć jeszcze jeden przypadek. Pan doktor Wyrębek, lekarz na Warmii, z Dobrego Miasta, kiedyś musiał zeznawać taki dodatkowy egzamin i powiedział, że jaka jest przyczyna wypadków drogowych. No to powiedziałem mu, że prędkość. On mówi, nie, stan dróg. A co policjant mówi, nie, prędkość. A ja mówię, nie, bo ja sobie pracuję w szpitalu i była droga do Olsztyna, <clears throat> bardzo kręta, jak ją poprawiono, to ilość wypadków, która przedtem wynosiła 7 dziennie, spadła do 2 tygodniowo, prawda? A prędkość na drodze raczej wzrosła, bo po drodze dobrej jedziecie szybciej. Więc to są takie tezy, że to pijani, prędkość, nie, drogi, proszę państwa. Musimy mieć drogi.
Także krótko mówiąc, popieramy 21 tez partii kierowców. Na ich stronie można te 21 postulatów sobie znaleźć. Między innymi tam jest ten postulat ograniczenia represywności państwa wobec osób, które spożyły alkohol.
Czyli jak partia KORWiN wejdzie do Sejmu, to projekt ustawy będzie taki zmieniający te limity.
Może powiemy na 0,08, a nie o 1, prawda, żeby ludzi nie drażnić, ale powiem jeszcze raz, kierunek jest jasny, trzeba skończyć, bo to służy tylko temu, żeby ludzi pakować do więzień.
To spytam jeszcze o udział Bronisława Komorowskiego i Lecha Wałęsy w reklamie kantoru internetowego cinkciarz.pl. Pojawili się w Stanach Zjednoczonych, koszulka Bull od Chicago Bulls, ale niektórzy to kojarzą z bólem i nadzieją, wpadką słynną.
Nie, no, nie, ja rozumiem, to jest zabawne, ale to jest poważna konferencja prasowa, więc nie będziemy mówili o śmiesznych facetach.
Znaczy powaga urzędu prezydenta na tym nie zyskuje ewidentnie.
No właśnie, to przystoi? Przystoi to, żeby były prezydent brał udział w takiej kampanii reklamowej, czy nie za bardzo?
Jakby to panu powiedzieć, no troszkę nie wypada. No mnie już proponowano wiele razy udział w koncertach reklamowych i oczywiście polityk samodzielny no nie może występować w reklamie, gdzie mówi cudzymi słowami.
A co pan mógł reklamować właśnie, co panu proponowano?
No to już to jest prywatna sprawa, mi proszono, żebym się zgłosił do agencji, gdzie będę reklamował.
Ale jakieś konkretne marki?
Odmówiłem, nie odmówiłem <laughs> bez pytania, co mam reklamować.
A,
Znaczy prezydent Komorowski mógłby sobie jakąś karencję założyć. Na przykład mógłby się zająć reklamą po 5 latach.
Ale w ogóle
Po 5 latach, a nie od razu po stracie urzędu, bo jeszcze w kontekście tych różnych wydarzeń z jego sprzętem w pałacu, no to wygląda dziwnie.
Ale ogólnie rzecz biorąc, proszę Państwa, my uważamy, że trzeba <clears throat> zmniejszyć ilość senatorów. USA mają po dwóch ze Stanu, u nas po dwóch z województwa wystarczyło, czyli 32, plus właśnie byłych prezydentów, bo byli prezydenci nie mają co z sobą zrobić. I tak jak we Włoszech powinni być członkami Senatu, nawet więcej marszałkami Senatu, były prezydent, no bo on powinien coś robić. Ten prezydent skończy kadencję i co ma właściwie robić?
Bo teraz sobie może go każdy właściwie wynająć, tak samo jak Aleksandra Kwaśniewskiego czy Lecha Wałęsę.
No więc właśnie, tak jak mówi tutaj kolega Sommer, jakby był w tym Senacie przez dwie kadencje załóżmy, no to potem już by mógł sobie występować jako były marszałek Senatu, a nie jako prezydent.
Tak, czy jeszcze są jakieś pytania?
To dziękujemy w takim razie.
Jeśli nie, dziękujemy bardzo.